Za chwilę nastąpi zacumowanie okrętu ORP Kontradmirał Xawery Czernicki.
Pododdziały na lewo. Patrz!
W tej chwili na miejsce uroczystości zostaje wprowadzony sztandar w asyście Kompanii Honorowej i Orkiestry Garnizonowej.
Na zawodowcy mamy nosa.
Zostają utworzone dwa pododdziały załogi ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI. Jednym dowodzi dowódca okrętu, komandor podporucznik Marcin Prętnik, a drugim asystent Stałego Zespołu Sił Obrony Przeciwminowej, komandor podporucznik Cezary Groza. Po ustawieniu załogi rozpocznie się dalsza część uroczystości, czyli tak jak wcześniej powiedziałem Państwu, złożenie meldunku przez szefa sztabu 8. Flotylli Obrony Wybrzeża, pana komandora Zygmunta Białogłoskiego, dowódcy 8. Flotylli Obrony Wybrzeża, panu kontradmirałowi Krzysztofowi Teryfterowi.
Szanowni Państwo, witam na dzisiejszej uroczystości przedstawicieli władz samorządowych miasta Świnoujście, mundurowych garnizonu Świnoujście, Policji, Komendy Uzupełnień, Straży Granicznej. Witam szczególnie gorąco rodziny.
Wybrzeżu po zakończeniu udziału w fazie morskiej w Stałym Zespole Obrony Przeciwminowej.
Panie admirale, dowódca Stałego Zespołu Obrony Przeciwminowej Grupa Pierwsza, komandor porucznik Krzysztof Rybak, melduje zakończenie fazy morskiej udziału w NATO Mine Countermeasure Group 1.
Następuje przywitanie dowódcy 8. Flotyli Obrony Wybrzeża z załogą ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI.
Uczestniczyli w 5 operacjach bojowych, 7 dużych ćwiczeniach międzynarodowych. Zespół ten zniszczył ponad 12 ton niebezpiecznych materiałów zalegających na akwenach europejskich. Na przełomie 2002 i 2003 roku okręt brał udział w operacjach Enduring Freedom i Iraqi Freedom na wodach Zatoki Perskiej. Szanowni Państwo, pragnę w tym miejscu podziękować oficerom, podoficerom, marynarzom za wzorowe wykonywanie zadań w składzie międzynarodowego zespołu, za codzienny trud i wysiłek, profesjonalizm i zaangażowanie w realizację zadań. Wasza postawa była i jest wysoko oceniana nie tylko przez dowództwo Marynarki Wojennej, ale również przez dowództwa natowskie i wojenne. My z pewnością jesteśmy Was, że z godnością wypełniliście swoją misję do końca. W imieniu dowódcy Marynarki Wojennej, który ze względu na chorobę przybyć na dzisiejszą uroczystość oraz własnym dziękuję Wam za godne reprezentowanie biało-czerwonej bandery na morzach i oceanach. Dziękuję Wam za kreowanie pozytywnego wizerunku polskiej Marynarki Wojennej i ósmej Flotyli Obrony Wybrzeża wśród innych państw NATO. Wierzę, że służba pod flagą NATO to dla Was powód do dumy i ogromnej satysfakcji. Wierzę, że doświadczenie, jakie zdobyliście w czasie tej misji, będzie procentować w dalszej Waszej służbie.
Panie admirale, panie prezydencie, koledzy z wojska, szanowni państwo. Jak dowódca flotyli zaznaczył, nasza misja, faza morska dobiega końca. Do opracowania zostało parę dokumentów, meldunków, raportów i będziemy się mogli rozjechać do domu i udać na zasłużony odpoczynek po prawie rocznym pobycie w morzu. Zadanie, które nam powierzone, było bardzo ważne dla nas, dla każdego członka sztabu, dla każdego członka załogi z kilku względów. Po pierwsze, zaufał nam admirał, świętej pamięci admirał Karweta. Po drugie, reprezentowaliśmy białą-czerwoną banderę na morzach i oceanach. Po trzecie, jak stwierdził i zauważył dowódca marynarki admirał Matea, był to nasz zauważalny wkład w bezpieczeństwo Polski, jak również Europy Północnej. Kolejną ważną sprawą, która nas zmobilizowała od samego początku do fachowego zaangażowania się do zadania, był fakt, iż cały czas jesteśmy elementem 15. zestawu NRF Sił Odpowiedzi NATO. To znaczy, że w każdej chwili jesteśmy w gotowości do tego, żeby nas wysłać, bo jesteśmy do tego gotowi, do każdego krańca świata, jeżeli taka sytuacja będzie wymagała. W czasie tego pobytu były chwile radosne, smutku i na pewno szacunku i respektu dla morza, ponieważ nieprzewidywalna ostatnia pogoda postawiła przed nami sporo wyzwań. Trzeba było zapomnieć o rutynie, o tym, że spędziło się może już na morzu 20 i może więcej lat. Każdego dnia, z poniedziałku do następnego poniedziałku była to ciężka służba w warunkach morskich. Jeżeli komuś się wydawało, że żeśmy sobie żeglowali od portu do portu i zaliczali fazy portowe, to tak nie było. W związku z tym, iż jesteśmy cały czas w 15. zestawie sił odpowiedzi NATO, znaczy, że musimy reprezentować sobą odpowiedni poziom działalności operacyjnej, gotowości, czyli musieliśmy być i cały czas jesteśmy zgrani z okrętami, które w tej chwili stoją w porcie Które w tej chwili zmierzają do portu Warta.
Który to, na którego czekacie?
Na tego, co właśnie tam stoi.
Który to jest?
<laughs> Adam Tuński. Mój narzeczony.
A potem gdzie idziecie?
A potem na poczęstunek.
Na piwo gorące, grzane wino dziewczyny.
Na ciepłą zupę.
Nie, tam na grzane wino.
<laughs> Oczywiście, na ciepłą zupę, tylko i wyłącznie. Póki co jesteśmy zmarznięte i przemarznięte.
Teraz.
Tak, machamy do pana.
Tak się robi! Do pana Sławka.
Kwiatuszki? Dla kogo?
Tak, dla męża. Dla męża.
A za orkiestrą maszeruje kompania honorowa. Kompania honorowa pod dowództwem porucznika marynarki Przemysława Lizika. Kolejnymi pododdziałami dzisiejszej defilady to załoga ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI. Pierwszy pododdział maszeruje pod dowództwem dowódcy okrętu ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI, komandora podporucznika Marcina Prędnika. Drugi pododdział załogi pod dowództwem asystenta Stałego Zespołu Sił Obrony Przeciwminowej komandora podporucznika Cezarego Gruzy. Kolejnym pododdziałem jest pododdział dowództwa sztabu 8 Flotyli Obrony Wybrzeża pod dowództwem komandora podporucznika Macieja Bakówka. Kolejny pododdział, który zbliża się do trybuny, to kadra dowództwa Komendy Portu Wojennego Świnoujście pod dowództwem kapitana Grzegorza Wilczewskiego. Kolejnym pododdziałem jest pododdział drugiego Dywizjonu Okrętów Transportowo-Minowych pod dowództwem komandora podporucznika Sławomira Mochwana. Ostatnim pododdziałem jest pododdział 12 Dywizjonu Trałowców pod dowództwem kapitana marynarki Adama Pociecha. Dzisiejszą uroczystość powitania załogi ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI kończy orkiestra 8. Flotyli Obrony Wybrzeża pod dowództwem kapitana Do dyspozycji naszej dzielnej załogi ORP Kontradmirał Xawery CZERNICKI.
Jak? No tu mi! Tak, na Świnoujście dziecko mi wróciło.
Tak jak wcześniej powiedziałem,